Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Alina Ojdana, Związek Zawodowy Rolnictwa Korona. Na początku chciałabym bardzo podziękować organizatorom za zaproszenie, że pamiętali, że na Podlasiu też są jeszcze rolnicy. Panie ministrze, panie sekretarzu, członkowie resortu, zaproszeni goście i rolnicy. Przyszło mi w udziale, Krzysztof poprosił mnie o omówienie trudnego tematu, bardzo trudnego tematu, jakim jest rynek trzodziarski, czyli hodowla trzody chlewnej. Dziś możemy powiedzieć, że hodowcy trzody chlewnej już nie przechodzą ciężkiej i trudnej sytuacji. Oni stoją po prostu, hodowla trzody chlewnej stoi nad wielką zapaścią, największą chyba od siedemdziesięciu lat. I ja postaram się króciutko, panie ministrze, przedstawić. Dzisiaj słyszeliśmy o, też mamy ten wielki jubileusz wstąpienia do Unii. I ja powiem krótko, bo może nie wszyscy wiedzą, kiedy żeśmy wstępowali do Unii, mieliśmy ponad siedemset tysięcy gospodarstw hodujących trzodę chlewną. Były to mniejsze, większe gospodarstwa, ale one sobie świetnie radziły. One nie wyciągały ręki po jakieś rekompensaty czy, czy potrzeby. Było to ogniwo związane z, producenta, z producentami zbóż, ponieważ e, wszyscy hodowcy trzody chlewnej potrafili skupić od tych rolników zboże paszowe. Dziesięć lat później sytuacja przedstawia się tak, że mamy już tylko dwieście piętnaście tysięcy gospodarstw. Więc y, żadna branża chyba nie przechodziła takiego załamania. I żeby było całkiem szybko, no to jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli można powiedzieć w czasach zupełnie teraźniejszych, mamy już tylko sto piętnaście tysięcy gospodarstw produkujących trzodę chlewną. Proszę sobie wyobrazić, że rok temu w pierwszym kwartale padały dwadzieścia cztery gospodarstwa hodujące trzodę. To znaczy, że co godzina padało jedno gospodarstwo utrzymujące trzodę chlewną. Żadna z branż, żadna z branż nie zwija się tak szybko, jak właśnie e, hodowla trzody chlewnej. A przecież to jest nasze, jak dzisiaj słyszeliśmy, nasze bezpieczeństwo żywnościowe, nasze bezpieczeństwo narodowe. I, i trzeba szuka, szukać skutków przyczyny, dlaczego tak się dzieje. Żeby było króciutko, panie ministrze, bo ostatnio spotkaliśmy się w Białymstoku na spotkaniu izb rolniczych. No i pan przyznał rację, że, że ta hodowla trzody chlewnej jest traktowana tak po macoszemu. Była nawet opracowana strategia odbudowy pogłowia trzody chlewnej. No i ja dzisiaj chciałam się zapytać, bo w niedługim okresie słyszymy, że odstąpiono od tej strategii odbudowy pogłowia trzody chlewnej. Panie ministrze, może warto powołać jakieś ciała doradcze. My chcemy współpracować, my chcemy te tematy poruszać, naprawdę czasami mamy dobre pomysły, ale dzisiaj bez realnego wsparcia i mechanizmu ta gałąź się nie utrzyma.
A to jest gałąź bardzo związana z producentami zbóż. Gdzie ci rolnicy, którzy produkują zboża paszowe, sprzedadzą? Przecież nie wszyscy mamy konsumpcję. Tak naprawdę rolnicy, którzy produkują pszenicę konsumpcyjną, nie mają takiego problemu. Problem leży w zbożach paszowych. Proszę sobie wyobrazić, jak hodowaliśmy dwadzieścia milionów sztuk trzody chlewnej. Nie mieli rolnicy problemów. Także, panie ministrze, no, my wnosimy o powołanie, nie wiem, zespołów, ciał doradczych, bo, bo jesteśmy na skraju zapaści tej, tej branży. Żadna z branż, żadna z branż tak się nie zwinęła jak branża trzodziarska. Dziękuję bardzo.
W zeszłym tygodniu, w zeszłym tygodniu chyba było spotkanie poświęcone e, branży e, świńskiej. Czy była Pani na tym spotkaniu?
Nie, nie było.
To było, panie ministrze, wewnętrzne, resortowe.
To były wewnętrzne, resortowe, bez...
A resortowe z udziałem Instytutu i Instytutu Ekonomiki Rolnej i innych instytutowych, tak, ale bez udziału zewnętrznego.
Panie ministrze, bez udziału, tak.
Jak mogę, jak mogę, panie, panie, panie ministrze, wyjaśnić, bo to jest kwestia rynków rolnych, czyli kompetencja pana ministra Kołodziejczaka.
Kołodziejczaka, tak.
Tak, i w poniedziałek, w poniedziałek albo we wtorek, nie pamiętam, który dzień, było spotkanie wewnątrz ministerstwa, które działania, ale słuchajcie, wiemy, jakie różne opinie są na temat różnych osób, ale tu odnośnie konkretnej sprawy się, odnośnie konkretnej sprawy.
I to było to spotkanie. Widzieliśmy to, tak. Ale nie rozmawiam. Tak.
Na tematy nasze też. Mówiąc różne, to myślimy także o sobie.
Tak.
Mhm.
I teraz, i teraz sytuacja jest, szanowni państwo, taka. Minister Kołodziejczak, też trochę i na polecenie ministra i w związku z trudną sytuacją rynkową, zorganizował wewnątrz ministerstwa spotkanie takie, można powiedzieć, kierownictwa wszystkich departamentów, instytutów, inspekcji weterynaryjnej na temat działań, przeglądu wszystkich działań na temat odtworzenia produkcji trzody chlewnej, bo to musimy podzielić na co najmniej trzy elementy. Pierwszy element to jest A S F i duże ryzyko powoduje trudną sytuację, bo nikt się tego ryzyka nie chce podejmować. Drugie to jest kwestia dostępności i ceny materiału hodowlanego prosiąt warchlaków. Wiemy, że w perspektywie trzech lat Dania praktycznie zablokuje eksport i produkcję tych warchlaków i to spowoduje, że w Polsce trzody nie będzie. I element trzeci to są kwestie rynkowe dotyczące już samego żywca czy odbudowy stad. I departamenty dostały do końca tygodnia, czyli na początku teraz tygodnia, poniedziałek, wtorek, będzie ta informacja zwrotna, No teraz akurat pan minister jest, to też pewnie zaraz z internetu się dowiecie, na misji handlowej Singapur, Wietnam, Singapur, Malezja, gdzie podpisywane są zawierane umowy też na odblokowanie rynku. Tam akurat o drób chyba głównie, o głównie chodziło o dyskusję. Natomiast do czego zmierzamy? Po pierwsze, w ramach rolnictwa cztery zero, to pewnie w którymś momencie pojawi się kolejny temat stanu sprawdzania realizacji wniosków agencji, ale są środki zakontraktowane dodatkowe, które wywalczył minister na rolnictwo cztery zero. Chcemy, żeby te środki trafiły na produkcję zwierzęcą, głównie trzodziarską. Bo zauważcie, że problem na rynku zbóż właśnie wynika z tego, co Pani powiedziała. Większość rolników, również przy koncentracji gospodarstw, przeszło na tylko produkcję roślinną, produkcję zbożową. W sytuacji mniejszego pogłowia trzody, mniejszego